Witam Was serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam Was do kolejnego materiału na moim kanale, w którym to stworzyłem sobie, a raczej wygenerowałem za pomocą A I bohaterów z Wiedźmina. Miałem już oczywiście okazję bawić się z Midjourney A I. Na wszelki wypadek link do tego serwera dam w opisie. To, jakie arty potrafi wypluwać ta sztuczna inteligencja, to jest <laughs> naprawdę coś niesamowitego. Z jednej strony niesamowitego, z drugiej jednak strony pewnie osoby, które przez kilka ostatnich lat uczyły się rysować, już nie są pewnie tak zadowolone. Oczywiście bardzo to upraszczam, bo człowiek jednak ma pełną dowolność nad tym, co chce tak naprawdę uzyskać z tego obrazu. W przypadku A I możemy się wysilać na bardzo rozbudowane opisy, ale to i tak będzie pewna mieszanina tego, co już to A I widziało poniekąd, no bo zakładam, że tam jest to wszystko tak naprawdę wgrywane i A I analizuje te wszystkie różne grafiki, obrazy i również pewnie analizuje te, to, co już samo stworzyło i przez to się oczywiście uczy, na tej, na tej zasadzie to polega. Im więcej artów pewnie tworzy, tym lepsze później te arty serwuje nam, choć gdyby tak naprawdę nad tym pomyśleć, to człowiek działa tak samo. No jeśli chodzi o jakieś stosunkowo standardowe arty, weźmy sobie jakiegoś Geralta z Rivii czy coś takiego, no to jednak to i tak one wszystkie no mogą się troszeczkę różnić stylami, kolorystyką, czymś takim, ale to i tak jest już coś, co tak naprawdę widzieliśmy. To są tylko różne wariacje i iteracje tej samej postaci, tych samych rysów twarzy i tak dalej, i tak dalej, więc to jest kwestia dyskusyjna. Tak czy inaczej nie będziemy się tutaj dalej rozwodzić nad tym, czy A I odbierze rysownikom pracę, dlatego przejdźmy w końcu do naszych bohaterów z Wiedźmina. Ogólnym założeniem eksperymentu było to, aby jak najmniej precyzować wygląd bohatera, którego chcemy, aby A I stworzyło. W sumie tak naprawdę to w ogóle praktycznie tego wyglądu nie precyzowałem, poza małym jednym wyjątkiem, bo to mnie troszeczkę męczyło, że A I nie potrafiło tego stworzyć, że tego ogarnąć, ale jeszcze to przejdziemy do tej konkretnej postaci. W skrócie chciałem, aby A I tworząc te arty, tworząc te grafiki, bazowało na tej pamięci, na tej wiedzy, którą już posiada odnośnie tych bohaterów. Przejdźmy jednak do pierwszej bohaterki, czyli Ciri. Ogólnie postanowiłem darować sobie Geralta, bo jestem wręcz przekonany, że to A I odwzorowałoby go niemalże idealnie. I zresztą mam już tego tak naprawdę przykłady, przejdziemy jeszcze do tego. Na razie skupmy się na Ciri. Jasne, to też jest dosyć oklepany wybór, no jednak jeśli nie Geralt, no to Ciri również jest bardzo, bardzo popularną bohaterką z Wiedźmina. Niemalże każdy, nawet pewnie wiele osób, które nie grało, kojarzy Ciri, kojarzy, jak wygląda Ciri z Wiedźmina trzeciego.
Ale niemniej i tak postanowiłem zacząć od niej, choćby przez to, że to był taki troszeczkę punkt wyjścia, taki łatwy poziom trudności dla A I, Zoba- zobaczyć, jak poradzi sobie z odwzorowaniem no jednak dosyć takiego prostego bohatera. Siwe, mysie włosy, zielone oczy, detale dosyć charakterystyczne w wyglądzie, dlatego co by się nie zadziało z rysami twarzy, to w sumie dla nas i tak byłaby to Ciri. Komenda, która posłużyła mi do produkcji pierwszej partii próbek, <laughs> jeśli można się tak wyrazić, to Ciri z Wiedźmina trzeciego. Oczywiście ja to wszystko wpisywałem sobie po angielsku. I tutaj oczywiście żadnego zaskoczenia nie było, po prostu dostaliśmy cztery różne warianty Ciri. To tak zawsze działa, że dostajemy cztery różne grafiki, taki kolaż i oczywiście możemy wybrać poszczególną grafikę, ją sobie upskalować, zwiększyć rozdzielczość lub wybrać konkretną grafikę i aby A I na podstawie tej jednej grafiki z tych, z tych czterech stworzyło nam kolejne cztery wariacje. Tak jak już zaznaczałem, Ciri to jednak dosyć charakterystyczne cechy wyglądu. Mysie, siwe, białe, jakby tego nie nazywać, włosy, szmaragdowe zielone oczy, no to tutaj jest. I to tak naprawdę wystarczy, plus te dosyć jednak charakterystyczne rysy twarzy. No, no to musi się mniej więcej zgadzać, pokrywać, abyśmy prób- mogli chociaż spróbować dostrzec tam Ciri i to tak naprawdę się tutaj udało. Ale tak sobie pomyślałem, że wpiszę coś jeszcze krótszego, czyli po prostu Ciri z Wiedźmina. Wcześniej zaznaczam, wpisywałem Ciri z Wiedźmina trzeciego. No bo tutaj tak sobie pomyślałem, może nam dojdą jeszcze jakieś ewentualne pomysły od A I, jak zinterpretować, połączyć może, może Ciri z Wiedźmina z Ciri, no jednak z tworu Netflixa, no troszeczkę jednak się odbił echem ten serial, swoją popularność zdobył, mnóstwo zdjęć w sieci się pojawiło, także jednak to A I no też na pewno było karmione tego typu zdjęciami, grafikami, grafikami choćby i tych aktorów. I prawdę powiedziawszy nie zaskoczyło mnie to za bardzo, bo nie dostrzegam tutaj żadnych rys tej aktorki grającej Ciri w serialu Netflixa. Po prostu mamy tutaj kolejne iteracje tej samej bohaterki, którą kojarzymy najbardziej, rzecz jasna, z Wiedźmina trzeciego, no bo tutaj mamy dosyć wizualne zobrazowanie, no ten algorytm raczej nie ma szans kojarzyć jej z książek, no to już jest kwestia wyobraźni każdego poszczególnego czytającego. Tak czy inaczej, dla mnie wszystkie te grafiki, które nam zaf- zafundowało to A I, są naprawdę fajne. Być może na niektórych ta Ciri nie przypomina siebie, no czy raczej Ciri z Wiedźmina trzeciego, no bo z drugiej strony, no gdyby nie Wiedźmin trzeci, no to każda z tych bohaterek mogłaby wyglądać jak Ciri. Na przykład wszystkie mogłyby posłużyć jako koncept arty do stworzenia Ciri w Wiedźminie trzecim, gdyby to A I było już załóżmy wcześniej i no byłoby aż tak zaawansowane, żeby tylko z samych opisów tekstowych e, faktycznie bez zobrazowania wcześniejszego tej Ciri mogło to stworzyć. Tak czy inaczej, uważam, że ten test pierwszy można uznać za bardzo udany. Dostaliśmy po prostu Ciri. Kolejna bohaterka również bez wątpienia jest bardzo unikatowa i wyrazista. No może ta unikatowa to lekkie wyolbrzymienie, no ale jednak Triss Merigold. Któż by nie kojarzył Triss Merigold z wyglądu? Co prawda w przypadku Triss w pierwszym Wiedźminie wyglądała, no jak wyglądała, w drugim wyglądała już inaczej, w trzecim no również wyglądała inaczej niż w drugim, <laughs> także No tutaj deweloperzy troszeczkę ją zmieniali, no ale tak naprawdę to ta Triss z trzeciego Wiedźmina utarła się w naszej pamięci najbardziej. Tak jak w przypadku Ciri, jedyną komendą było Triss Merigold z Wiedźmina trzeciego oraz oczywiście Triss Merigold z Wiedźmina. Chcąc oczywiście przekonać się, czy aby ta Triss, która została nam przedstawiona w serialu Netflixa, jakoś wpłynie na decyzyjność tego algorytmu, tej sztucznej inteligencji. No ale że no to jest jednak sztuczna, bo sztuczna, ale inteligencja, no to nie widziałem tutaj również żadnej ingerencji wizualnej tego serialu. I oczywiście mamy kolejny przypadek, w którym te wszystkie te arty są naprawdę bardzo ładne. Oczywiście w nich można czasami zobaczyć, gdy, szczególnie gdy one miałyby przedstawiać coś bardziej skomplikowanego, różne artefakty. Na przykład ten algorytm nie do końca radzi sobie z dłońmi. Algorytm ten nie radzi sobie również za bardzo z różnymi napisami, z bronią, z łukami na przykład, bo gdy próbowałem na rzecz materiału o Milwie stworzyć jakąś bohaterkę po prostu z łukiem, żeby mieć fajne jakieś obrazki w tło, to jednak z tym łukiem było, był problem. Tak naprawdę ten algorytm nie umie stworzyć jakiegoś łucznika, łuczniczki czy samego łuku. Typowo z przedmiotami też ma problemy. No ale mniejsza o to. Ja oczywiście muszę się już <laughs> zanadto rozgadywać, pewnie nie jedna inna osoba wrzuciłaby po prostu te grafiki jako kompilację, dała muzyczkę w tło i miałaby pewnie z kilka razy więcej wyświetleń. Uważam, że nasza Triss wyszła naprawdę bardzo ładnie, no bo to są po prostu bardzo ładne arty, ale jakby nie patrzeć, wygenerowana Ciri przez A I przypomina jednak trochę bardziej Ciri z Wiedźmina trzeciego. A tutaj ta Triss, no już nie do końca. Nie widzę tutaj za bardzo tych, tych podobieństw, tych rys twarzy, które możemy znaleźć w Triss z trzeciego Wiedźmina, co na swój sposób jest naprawdę interesujące. Tak czy inaczej, każda z tych Triss wyszła naprawdę spoko. Skoro pojawiła się Ciri, skoro pojawiła się Triss Merigold, no to teraz oczywiście Olgierd von Everec. I tutaj przyznam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Oczywiście ten Olgierd, czy te cztery różne wersje Olgierda, ale w szczególności wybrałem sobie tutaj jedną konkretną, bo wydaje mi się, że najlepiej oddaje ducha tego Olgierda, czy najbardziej go po prostu przypomina, to jednak tuto A I, mając i tak wydaje mi się na tyle mało informacji, no bo tego Olgierda, artów, jakichś grafik oryginalnych z gry, no nie ma za wiele, tak naprawdę. No musimy wziąć pod uwagę to, że ten algorytm nie jest typowo algorytmem od artów, od bohaterów z Wiedźmina. On ma, wiecie, wizualizację wszystkich bohaterów ze wszystkich jakichś uniwersów, no wszystko, co jest, można powiedzieć, w internecie i zostało już w jakiś tam, chociaż większy sposób zarysowane. Także naprawdę tutaj algorytm mi zaimponował, że i tak udało mu się stworzyć, że wychwycił to, że chodzi mi o tego konkretnego Olgierda, że ma on te charakterystyczne zgolone włosy, że ma taką, że ma taką pociągłą twarz. Naprawdę wow. I oczywiście tutaj tak samo wpisałem tylko i wyłącznie Olgierd von Everec z Wiedźmina trzeciego. Zresztą podobnie nie precyzowałem wyglądu Jaskra. I tutaj od razu czułem, że będzie zabawnie, no bo Czułem, że tutaj może tego algorytm nie ogarnąć. Zresztą, jak zaznaczałem, używałem tutaj angielskich zwrotów. No i co musicie ewentualnie wiedzieć, jeśli ktoś nie wie, w angielskiej wersji gry Jaskier to Dandelion. I nie, Dandelion to nie jest Jaskier. Dandelion to jest mniszek. To jest ten kwiatek polny, który zamienia się w dmuchawca. Pewnie kojarzycie. Oczywiście jest wiele gatunków mniszka, tak jak jest wiele gatunków wszystkiego. <laughs> I oczywiście coś czułem, że tak będzie. A I rzecz jasna wygenerowało mi coś związanego z Wiedźminem, bo powiedziałbym, że tych dwóch bohaterów po lewej przypomina troszeczkę Henry'ego Cavilla jako Geralta, ale tak troszeczkę. Ten zresztą po prawej u góry bym powiedział, że Geralta po prostu, no ale oczywiście z kwiatkiem. <laughs> Najbardziej zaskakująca jest w tej konstelacji ta postać po prawo na dole. No tutaj mamy tu ewidentnie kobietę, być może chodzi o Ciri. I choć ten kwiatek wygląda inaczej niż na trzech pozostałych artach, to również jest to mniszek, bo nawet z ciekawości to sprawdziłem. Ale żeby nie było, nie wpisywałem tylko Dandelion, bo również wpisałem z ciekawości po prostu Jaskier. No bo na przykład w Netflixie Jaskier to był Jaskier, tam nie było angielskiej wersji jego imienia, ale wynikiem tej komendy była już totalna klapa i algorytm wygenerował totalnie bezpłciowego jakiegoś Wiedźmina. No dobrze, ale przejdźmy może w końcu do tej Yennefer, no bo wiedzieliśmy, że tutaj Yennefer również musi się pojawić. Zasada jak poprzednio, wpisywałem Yennefer z Wiedźmina trzeciego oraz później również Yennefer z Wiedźmina, aby zobaczyć, czy oczywiście jakaś ingerencja Netflixa się tutaj zadziała, no albo ewentualnie polskiego serialu, no ale tutaj raczej nie spodziewałem się, że zobaczę cokolwiek podobnego. Czy raczej podobnego to może złe stwierdzenie, bo może wyszłoby coś podobnego do naprawdę pięknej Yennefer, jaką mieliśmy w polskim serialu, ale raczej wątpię, aby ten algorytm w jakikolwiek sposób mógł się na tym wzorować. Ogólnie uważam, że miałem tutaj sytuację podobną do Triss, czyli w sumie dostaliśmy Yennefer, osobę, którą moglibyśmy uznać za Yennefer, ale no to nie jest to, co było w przypadku Wiedźmina trzeciego. I to nie jest tak, że ta z trzeciego Wiedźmina jest, nie wiem, dużo ładniejsza, tylko po prostu tutaj mamy Yennefer inne. <laughs> Mamy inne Yennefer i tutaj to jest też, co, o czym wspominałem na początku. Yennefer ma dosyć charakterystyczny wygląd. Czarna odzież, no z białymi wstawkami, kruczo-czarne, falowane włosy oraz fioletowe, fiołkowe oczy. No zapachów jeszcze A I nie oddaje, chociaż może to i dobrze. I na żadnym z tych artów, które dostałem z Yennefer, nie ma ona fioletowych oczu. Nawet później wpisałem je, po prostu Yennefer z Wiedźmina trzeciego z fioletowymi oczami. Nic. Nadal, nawet gdy wpisałem, że chcę mieć te fioletowe oczy, i tak nie dostałem fioletowych oczu. Także być może gdybym wpisał, wiecie, coś znacznie bardziej rozbudowanego, czyli kobieta z czarnymi włosami i fioletowymi oczami, może gdybym nie zaznaczył, że chcę, aby to była ta konkretna Yennefer z Wiedźmina, to wtedy dostałbym te fioletowe oczy, bo algorytm bardziej by się skupił na tych fioletowych oczach, niżeli na ogólnym odwzorowaniu bohaterki całej, czy jakby tutaj no, mamy zazwyczaj tylko od górnej części torsu w górę, no bo to zazwyczaj tutaj tak tworzy to A I. Oczywiście, jeśli będziemy chcieli więcej postaci, całego bohatera czy coś, to również stworzy, tylko jednak to trzeba zaznaczyć. Rzecz jasna, niektóre z tych artów podobały mi się bardziej niż inne, dlatego je upskalowałem, co zresztą widzicie, bo niektóre e, również pokazuję wam w takiej większej formie. No i jedna z tych Yennefer, gdyby dorobić jej jeszcze nie fioletowe oczy, zresztą w sumie mógłbym to zrobić, nie wiem, czy zrobię już później w montażu, jak to ja teraz sobie to nagrywam, ale no naprawdę byłaby, czy wygląda na po prostu świetną Yennefer. Kolejnym bohaterem jest Vesemir. Vesemir, którego również no, nie spodziewałem się tutaj rewelacji, że odda mi go jakoś bardzo dobrze względem tego, co widzieliśmy w trzecim Wiedźminie. Pomimo tego, że jedna z tych wersji Vesemira przypomina w sumie starszego Geralta, to można tą próbę uznać za udaną. No, mamy tutaj starszego człowieka, no, z takimi dosyć charakterystycznymi elementami dla Vesemira, jak długie, siwe włosy, jakiś pancerz, wąs jest, więc wyszło naprawdę dobrze. Bez wątpienia znacznie lepiej <laughs> niż w przypadku Vernona Roche'a. W sumie nawet za bardzo nie łudziłem się, że ten algorytm ogarnie, o kogo tak naprawdę chodzi, ale coś tam wypluł, coś tam wypluł. To totalnie nie jest Vernon Roche. Troszeczkę może ten, ta kolorystyka jednego ze strojów, coś można tutaj to porównać. Często ten algorytm polegał na tym, że wpisywałem to magiczne The Witcher, czy no po prostu z Wiedźmina, czy z Wiedźmina trzeciego. I to jednak podpowiadało mu to, ej, czekaj, on chce Wiedźmina, no to ej, to jest ten koleś z dwoma mieczami na plecach i siwym łbem. Oczywiście mieczów totalnie to A I nie ogarnia, jak odwzorowywać, często ich w ogóle nie ma, ale jednak punktem wyjściowym jest ten Geralt, siwy Wiedźmin. I w, gdy wpisujemy, gdy to A I totalnie już nie ogarnia, jakiego chcemy bohatera, lub naprawdę ma bardzo ograniczone informacje, no ale dodamy to Wiedźmin, no to w sumie to będzie jakaś wariacja Geralta, która po prostu, mo, któr-, którą to postać można uznać za jakiegoś Wiedźmina. Identycznym przykładem była Iris von Everec, bo również i próbowałem uzyskać Iris von Everec i jak w przypadku Olgierda faktycznie uzyskaliśmy postacie, które mogłyby być do Olgierda podobne albo mogłyby być Olgierdem, no wiecie, o co chodzi. Tak w przypadku Iris otrzymaliśmy tak naprawdę różne wersje Ciri. Zasada ta sama, którą tłumaczyłem przed chwilą w przypadku Vernona Roche'a. To magiczne słówko z Wiedźmina, from the Witcher, i wtedy automatycznie, ej, ten koleś chyba chce jakąś laskę z Wiedźmina, no to dajmy jej te mysie włosy i zielone oczy i na pewno będzie zadowolony. No, przyznam, że zadowolony byłem, bo tak czy inaczej fajne grafiki wyszły, no ale przyznam, że nie o to konkretnie mi chodziło. Dla kontrastu przeskoczymy teraz do bohaterki, która mnie za to bardzo mocno zaskoczyła. Mowa rzecz jasna o Philippie Eilhart. Przykład również podobny wydawałoby się, no, no jednak Filipy było zdecydowanie więcej, jakby nie patrzeć, szczególnie, szczególnie w drugim Wiedźminie, w trzecim troszeczkę też jej było, niżeli takiej Iris czy Olgierda, no w przypadku akurat trzeciego Wiedźmina, no to Jakby w wartości pewnie porówno, albo nawet Iris czy Olgierda mogłoby być więcej, ale jednak no Filipa to nie jest jakoś specjalnie mainstreamowa, bardzo popularna bohaterka z Wiedźmina. Nie ma jakoś bardzo dużo artów Filipy, jakichś tapet, grafik czy czegoś takiego. A jednak naprawdę to A I się postarało, bo jedna z tych czterech grafik, która, którą wypluło, naprawdę mógłbym od razu pomyśleć, gdybym zauważył to w jakiejś, jakimś zbiorze artów z Wiedźmina, ej, nawet nie, totalnie niepodpisaną, ej, to jest Filipa. No bo sami zresztą widzicie teraz tą grafikę. Dla mnie to mogłaby być Filipa w trzecim Wiedźminie, to mogłaby być Filipa, nie wiem, w serialu, czy, czy po prostu to mogłaby być Filipa. Widzę, patrzę na tą bohaterkę i czuję tam rysy twarzy, czuję tą chara- ten charakter Filipy wylewający się z tej grafiki. Także naprawdę dobra robota. Reszta tych grafik nie oddaje już tak dobrze charakterystyki Filipy, ale nadal jakby zachowuje ten dominujący czerwony kolor w jej stroju, jakiś tam dekolt ewentualnie. Także wciąż naprawdę okej. Tutaj algorytm ewidentnie wiedział, o co chodzi. Kolejny bohater bez wątpienia do łatwych również nie należy na swój sposób. Bym powiedział, że gdyby miał to dobrze narysować, to byłaby to najtrudniejsza z grafik, jeśli mielibyśmy przedstawić tego bohatera w pełnym pancerzu, czyli chodzi o Eredina. W związku z tym, że gdybym wpisał samo Eredin z Wiedźmina trzeciego, mogło, mogłoby się to A I troszeczkę pogubić. Dodałem do tej komendy nazwę Dzikiego Gonu. I prawdę powiedziawszy, również w tym przypadku A I wiedziało, co robi. No bo no nie jest to Dziki Gon, który znamy z trzeciego Wiedźmina. Chociażbym powiedział, że szczerze wam powiem, jeśli chodzi o Króla Dzikiego Gonu, znaczy, bo teraz myślę o pierwszym Wiedźminie, gdy pojawiały nam się tam te zjawy Eredina, to ta grafika na dole, w, na dole po prawo, no to bym powiedział, że nawet fajnie, wiernie odwzorowuje Eredina. Za to ta po lewo na dole mam wrażenie, że sięga korzeniami do jakiejś mitologii celtyckiej, nordyckiej, coś w tym stylu, więc a to również bardzo duży plus, no bo Dziki Gon, ogólnie te, ten orszak, wywodzi się właśnie z tamtej mitologii. Andrzej Sapkowski wzorował się właśnie na mitologiach celtyckich, nordyckich, jeśli chodzi czy to o elfy, czy to właśnie o Dziki Gon, czy to w, też o, o na przykład mitologię arturiańską, te legendy arturiańskie, jeśli chodzi o, o Ciri. Ostatnio omawialiśmy Wyspę Jabłoni, także to bez wątpienia był trudny test dla A I, ale jakoś udało się wybrnąć. Z ciekawości poprosiłem również o to, aby Midjourney wygenerował mi same grafiki po komendzie Wild Hunt. Nie z Wiedźmina, nie Eredin Wild Hunt czy coś takiego, po prostu sam Dziki Gon. I tutaj, szczerze wam powiem, również dostaliśmy grafiki, które na myśl, no przynajmniej dwie od razu przywołują Wiedźmina trzeciego. No bo mamy jakieś tam wyobrażenie Biesa. No a jakby nie patrzeć, Bies w przypadku Wiedźmina trzeciego, no to jest dosyć prominentny potwór. Bardzo odznaczał się w zwiastunach, pamiętam tych pierwszych. No i ogólnie jest kojarzony również bardzo z klimatem tego Wiedźmina trzeciego, czyli z takim słowiańskim klimatem. No jednak to jest trochę taki nasz stwór. Także naprawdę fajnie, że tutaj również to A I skumało, o co chodzi, czy też zasugerowało się w taki sposób, że wygenerowało coś w stylu tego Biesa. Na początku wspomniałem, że darowałem sobie Geralta, chociaż jeszcze do tego wrócę i chciałbym wrócić właśnie w tym momencie, ponieważ postanowiłem nie, nie generować sobie jakiegoś takiego, wiecie, standardowego Geralta, tylko wpisałem sobie po prostu Geralt of Rivia in anime style. I tak samo zresztą zrobiłem w przypadku Triss. I to, co mi tutaj wyskoczyło, to jest naprawdę magia. To, jakie arty potrafi robić te, te, ta sztuczna inteligencja, to jest coś naprawdę niesamowitego. Dwa z nich wykorzystałem sobie już do zrobienia nowego banera na YouTube. Bardzo mi się podoba to, co tutaj wyszło. Naprawdę te grafiki mogłyby być stworzone ludzką ręką. One są w takim pięknym stylu, są tak wystylizowane, że to jest aż niesamowite. I zresztą to widać też również po tych grafikach w przypadku Geralta. Tutaj mamy dodane to w in anime style, w, po prostu w takim animowanym, rysunkowym stylu, a i tak widać tutaj świetnie rysy Geralta z Rivii. Nie jakiegoś randomowego, losowego Wiedźmina, po prostu postaci jakiejś z siwymi włosami, tylko konkretnie Geralta. Oczywiście te arty z Triss również naprawdę pierwsza klasa, bardzo mi się podobają i również wy sobie możecie tworzyć tego typu rzeczy, jakieś animowane wersje Ciri, Yennefer, Triss, Geralta, albo w jakimkolwiek innym stylu, w sensie może być nadal animowany, może być realistyczny, albo Geralt z Rivii w stylu Gwiezdnych Wojen z mieczem świetlnym, albo Geralt z Rivii reggae, albo cokolwiek sobie wymyślicie. Oczywiście nie stworzy wam dokładnie tego, o czym sobie pomyślicie, dokładnie tego, co sobie wyobraziliście, ale was zawsze zaskoczy, że kurde, ale to fajnie wyszło. Tak czy inaczej, ja już powoli będę kończył. Coś czuję, że pewnie nie jedną osobę tutaj zainspirowałem do tego, żeby pobawić się z tym A I, bo naprawdę można się z tym fajnie pobawić. Tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.